Dzień dobry. Wszystkiego dobrego na nowy rok. Pomyślności, zdrówka. O, trochę zimowo się zrobiło. Tak, dzisiaj tak nieprzyjemnie, bo ten wiatr. A co u mnie w oczku? No dzisiaj rybki zeszły bardzo nisko. Zimno się zrobiło, bo tak to po wierzchu pływały. Cisza, spokój. O, widzę, że za oczkiem tam kilka czerwonych widzę. Na płyciźnie pływa. Jakieś bardziej odporne rybki. A tam widzę rybki zdrowe. Fajnie się mają. Zahartowane. No, te motyle się trochę boję, bo to pierwsza ich zima tutaj. Ale to dwa mi padły, ale już wcześniej. Nie wiedzieć czemu. A te trzy to widać się mają mocno. Czapla mi przylatywała, ale pogoniłem ją kilka razy. Od paru dni odpuściła. Nie widzę śladów, żeby była. No jesiotry. Jak zwykle. Nie wiem, czy będzie widać. Tu w kupie tak sobie leżą trójeczka. Też im zimno. No bo sterletów to nie widać. Trochę bałagan, bo pozostawiałem troszeczkę roślinek. Tu taki cień daje, bo tutaj przepływ jest taki, przepust właściwie. To niech mają rybki tutaj bezpieczne przejście. Trochę sitowia zostawiłem.
To zawsze tak na wiosnę usuwam. Na powietrzacze chodzą na maksa. Przerębli jeszcze tych styropianów nie dawałem, bo nie było potrzeby. Tam w tym tygodniu troszeczkę tam nad ranem przychwyciło, ale przy brzegach. Także na razie tych styropianów nie daję, bo to później sypią się trochę, bo to już te stare. Jak będzie potrzeba, to je wtedy wyłożę. Są przygotowane tutaj obok w szopie. O, siatka przed czaplą. Bardzo dobra rzecz, mocna. Tyle lat już mają mam. Jak nowa. O, tutaj tą, tą siatkę trochę pociąłem na takie kawałki, żeby całego oczka nie nakrywać. Tylko tak przy brzegach, żeby czapla mi nie wchodziła. Koty. No i tak to jest. Nie lubię tej pory roku, zresztą nikt nie lubi. No i właściwie to tyle wszystkiego, co mogę, miałem tu do powiedzenia. A nic, uciekam. Pozdrawiam ciepło. Cześć.